Cześć. E, dzisiaj będziemy robić First Impression Jordanów trzydzieści cztery Low. E, jak wiecie, nie jestem jakimś mega wielkim fanem Jordanów trzydzieści cztery. Mm, chociaż wizualnie ta kolorystyka Blue Void, którą posiadam, wydawała mi się w miarę najciekawsza ze wszystkich dostępnych, to jednak yy, nie jest wybitna, a kompletnie następne wychodzące już zupełnie. Kompletnie już zupełnie. Powinienem robić raps. Dobrze. E, mamy tutaj pudełeczko identyczne jak przy trzydziestkach czwórkach w wersji high, czyli bardzo duże i denerwujące do otworzenia. Już wolałem to w trzydziestkach trójkach, chociaż nie lubiłem trzydziestek trójek. Dalej nie lubię. Super. Tak. I tak. To są trzydziestki trójeczki. Bam, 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 bam. Jak wie, widzieliście już je na odcinku, gdzie pokazywałem swoją kolekcję butów, ale no od tamtej pory jeszcze ja mam taki nawyk, że kupuję buty i dopóki nie nagram openingu, nie noszę ich, nie zakładam ich, nie nic. Um, technologie identyczne jak w butach wysokich, czyli poduszka zoom, poduszka zoom, tutaj oko pirata, R, które jest dość ciekawe, tutaj oczywiście brajlik. I tak, jeśli chodzi o sam but, to ten model, który ja tu posiadam, to kolorystykę, to tak, tutaj słyszycie właśnie uderzające płyty chodnikowe, ponieważ mam remont przed blokiem i panowie yy, jeżdżący ciągnikiem muszą jebnąć we wszystko, co jest tylko możliwe. I trzy czwarte czasu siedzą i tankują, a jedną czwartą czasu robią. Jeszcze w życiu nie widziałem, żeby pracowali. Tylko ja jeżdżę tym ciągnikiem z tymi płytami. Dobra, wracając do tematu butów. Eee, wizualnie buty dla mnie są fajniejsze, ładniejsze niż trzydziestki czwórki zwykłe. Eee, mega podoba mi się ten zabieg z tym, tak ładnie mówiące po angielsku, translucid bucikiem, tutaj cholewką. Mm. I zastanawiam się, jak to fitować, czy zakładać do tego po prostu białe skiety Jordana, czy jakieś kolorowe skiety i niech to prześwituje tak fajnie. No to może być yy, dość ciekawa opcja. E, same buty Nie są jakąś wybitną zmianą względem wersji wysokiej. Mają po prostu... Są troszkę inne materiały. Na przykład tutaj, na przodzie, mamy skórę, gdzie tutaj w ogóle końcówka buta jest troszkę inaczej zbudowana niż w wysokich. I jestem ciekaw, czy ta skóra nie będzie cisnąć. Tak jak na początku myślałem, że w tym miejscu but jest brudny, a on ma po prostu jumpmana tutaj takiego <laughs> małego. No i chciałem to już przecierać, jak wyciąłem od razu buty. E, tutaj też widać, że nie do, nie, be, no, nie da się tego nawet na kamerze pokazać. Tutaj wystaje początek poduszki z tej strony, tej przedniej. Wykończeniowo wybitnie nie jest, wizualnie but jest prześliczny. Wizualnie daję mu dziesięć na dziesięć. Troszkę też jest więcej poduszek napchanych tutaj yy, w zapiętku przy Achillesie, więc może być wygodniejszy niż yy, wysoka wersja. I mam nadzieję, że też tutaj na śródstopiu będzie troszkę bardziej miękko. Zobaczycie, jak to wygląda na zdjęciach od Fit. Założę pewnie do białych skietów, no bo tak po prostu chyba będzie ładniej wyglądać. Co do testów, no teraz ostatnio troszkę z testowaniem ciężko, ale mam nadzieję jak najszybciej wrócić do butów, dlatego będziecie mieli teraz troszkę więcej first impression, a mniej recenzji. No niestety kontuzje, kontuzje, kontuzje. Film o kontuzjach już mieliście na kanale, był w niedzielę, więc możecie sobie zobaczyć. Co do samych butów, sznurowadła, i to jest to, o czym mówiłem. Dotykacie sznurowadła, już wiecie, one będą się rozwiązywać. Nie wiem, co jest takiego w tej fakturze, ale czuję rozwiązywanie się bucików. Czuję, czuję, czuję. Yy, żałuję, że nie miałem wersji trzydzieści trzy low Jordanów, podobno wygodniejsza niż trzydzieści, yy, niż wysoka. Jestem ciekaw, czy tu będzie tak samo. Tutaj widzę po prostu bardzo dużo jest wykończone skórą. I zamszem. No, to jest jak but lifestyle'owy, taki do chodzenia, nie do gry, mi się wydaje, tak w mojej opinii. Tutaj ten translucid, tutaj ta skóra, tutaj zamszyk. Kurde, no. Ale trzeba przyznać, wizualnie but jest sztosem. W mojej opinii, no jest po prostu kotem. O! I jeśli jesteśmy już przy takim temacie, to mam do Was pytanie, moi drodzy. Co wolicie? Znaczy, co proponujecie? Ponieważ bardzo mądrze jedna osoba w komentarzach, przepraszam najmocniej, że nie pamiętam nazwy użytkownika, ale czytam wszystkie komentarze i yy, wyciągam wnioski, napisała mi, że lepiej pozycjonowałoby mi kanał, w szczególności, że mówię w języku polskim, gdybym miał całe tytuły po polsku, więc na co zmienić nazwę First Impression?
Yy, dawajcie swoje przemyślenia na dole i pamiętajcie zostawić subskrypcję yy, i zostawić lajka pod filmem, ponieważ no to jest dość istotne, tak wiecie, na YouTubie, bo żeby włączyć zarabianie, czyli wstawiać reklamy, muszę y, mieć tysiąc subskrypcji. Minimum. Godziny wyświetleń to tam jakoś lecą, ale z subami jest troszkę ciężej, więc yy, jeśli oglądasz film, a nie zostawiłeś jeszcze suba, to załóż sobie konto, albo jeśli masz, to już ze swojego i zasubskrybuj go. Dobra, wielkie dzięki, na razie i do zobaczenia w następnym odcinku.